Cześć wszystkim, z tej strony Pilar z ekipy Giernizon kropka p l. Witam was w przemyśleniowym, zupełnie spontanicznym materiale, który będzie opowiadał o Grand Theft Auto pięć, e, które spadło na nas dzisiaj jak grom z jasnego nieba, bowiem przypominam, jeżeli jeszcze nie wiecie i przespaliście kilka ostatnich godzin, na oficjalnej stronie Rockstara ukazał się obrazek, który wyraźnie sugeruje, że w najbliższym czasie dowiemy się nieco więcej o Grand Theft Auto pięć, a drugiego listopada, czyli za osiem dni chyba, ukaże się, e, trailer. E, no więc przygotowałem sobie kilka podpunktów, które warto byłoby, mm, opowiedzieć przy okazji tej, tej ciekawej wiadomości. E, no i co? Zaczynamy. Rockstar jest niewątpliwie przeogromną marką, e, jest czymś tak, mm, może inaczej, kiedy myślimy o Rockstarze i o jego grach, to nie mamy nawet przykładu jakiegokolwiek, żeby wymienić słabszą grę. E, Każda, e, każdy twór Rockstara składa się, mm, z tego samego, jego sukces tworzą te same aspekty, ale nikt raczej by się ich nie czepiał, tej takiej, mm, pseudo-wtórności, em, bowiem są one wykonane tak genialnie i są, em, na tyle fundamentalnymi, em, aspektami gier, że naprawdę mało osób, e, jest w stanie wymienić jakiś, e, mądry, konkretny argument, e, przeciwko grom Rockstara. E, tak więc powtas-, <laughs> postawmy sobie pytanie, czego wymaga się od gier tejże firmy. E, przede wszystkim kupy dialogów, e, i to dialogów nie jako zapchaj dziurę jakichś sztucznych i kompletnie nieinteresujących, tylko absolutnie wyprzedzających wszystkie inne produkcje i studia, e, pełnych realizmu i takiej, mm, takiej prawdy. Czujesz, że jeżeli obracasz się swoim bohaterem w jakimś tam środowisku, to powiedzmy, nie wiem, czarnoskórzy, e, gangsterzy z jakichś blokowisk będą wypowiadać się znacznie inaczej od, e, motocyklistów czy, czy playboyów. E, Rockstar na pewno wyłożył kupę kasy, by opłacić tych wszystkich, e, aktorów, którzy podkładają głosy pod postaci, i trzeba przyznać, że pieniądze przeznaczone na to, e, zwróciły się z nawiązką. Dalej mamy przecudownie nakreślone realia. E, każde miasto, które wystąpiło w G T A, e, co najmniej o kilka, e, ważnych cech różni się od poprzedniego. Mieliśmy przecież, e, rajskie, e, Vice City, czy też, e, wyjątkowo przytłaczające swoim ogromem Liberty City, e, Los Santos, e, czy cały stan San Andreas, czyli Los Santos, e, San Fierro i Las Venturas, e, które osobiście są moimi ulubionymi miastami, szczególnie przypadam za Los Santos. Em, W ogóle część San Andreas była moją, e, jest moją ulubioną.
Też ze względu na genialną ścieżkę dźwiękową, jeżeli chodzi o radio. Tam występowały najlepsze utwory, moim zdaniem, jakie kiedykolwiek wystąpiły w grach, bo mieliśmy tam naprawdę taką klasykę, aż trudno było uwierzyć, że Rockstarowi udało się to wszystko zebrać w jednej grze. No ale dobrze, przejdźmy do kolejnego pytania, które brzmi: dlaczego się nie zawiedziemy? Wiele osób wątpiło w to, czy Max Payne będzie grą dobrą i do tej pory jeszcze się tego nie, nie dowiedzieliśmy, bo przecież gra będzie miała swoją premierę w następnym roku, ale ja zawsze mówiłem, że chłopaki, dziewczyny, dlaczego, <laughs> dlaczego w ogóle wątpicie w moc Rockstara? Przecież to studio, które, które, którego gry można nazywać nawet sztuką, jeżeli chodzi o, o kodowanie, o skryptowanie. I że jest to naprawdę aż niesamowite. Najmniej, znaczy największym minusem do tej pory, jeżeli chodzi o gry Rockstara w ostatnich latach, jest, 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 jest to, jakie mają ogromne wymagania na komputer. Konwersja wyjątkowo się nie udaje Rockstarowi i miejmy nadzieję, że popracują nieco nad silnikiem i przy Grand Theft Auto pięć gra będzie chodzić znacznie płynniej, jeżeli chodzi o komputery, bo oczywiście na konsolach takich problemów nie ma.
Under this ravaged, drug-addled exterior lies the heart of a reactionary prick. So I thought I'd fit right in.
Chociaż pamiętam, że jak grałem na Xboxie, um, tekstury wczytywały się na moich oczach, ale to było przez to, że nie miałem wtedy jeszcze dysku twardego.
Let's do this.
Nieważne. Tak więc nie zawiedziemy się dlatego, że to przecież Rockstar. <laughs> Studio, które jest wyznacznikiem dobrej jakości i nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek stworzyło słabą grę.
That's heavy, man.
No dobrze, to teraz może zastanówmy się nad tym, jaka jest idealna część Grand Theft Auto. Moim zdaniem, jeżeli połączy się wszystkie mm, ciekawe aspekty do tych dotychczasowych części G T A, to tymi najlepszymi byłyby chyba, jeżeli chodzi o realia, hmm, myślę, że Vice City, ponieważ były znacznie, miasto to było znacznie bardziej oryginalne od wszystkiego, co widzieliśmy w grach. Czuło się ten wyjątkowy, lekki klimat, taki klubowy, który potem nieco przybliżono nam w dodatku do Grand Theft Auto cztery, który nazywał się Balada Geja Tony'ego. Dalej, jeżeli chodzi o bohatera, tutaj ciężko byłoby powiedzieć, bo każdy z nich jest wykreowany genialnie, ale myślę, że, że Niko Bellic najbardziej się z nich wszystkich wyróżniał. To znaczy fajnie, znaczy fajnie, przyjemnie było oglądać ten, tą jego pogoń za tym amerykańskim snem, pojęcie, które było bardzo często używane w, przy okazji Grand Theft Auto cztery. Wokół niego też było wiele bardzo ciekawych postaci, w tym jego kuzyn Roman.
Także w dodatkach mieliśmy dosyć ciekawe postacie, to znaczy mnie osobiście postać, którą kierowaliśmy w The Ballad of Gay Tony, nie przypadła do gustu, była trochę nudna, ale jeżeli chodzi o, o Johnny'ego Klebitza, to on wypadał już w moim mniemaniu znacznie lepiej. I go z chęcią zobaczyłbym w kolejnej części G T A. I tutaj właśnie um, powiem wam, że kiedy zobaczyłem po raz pierwszy jakieś, jakąś godzinę temu logo Grand Theft Auto pięć, to pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, to właśnie motocykliści. Nie wiem czemu. Ślepy znowu powiedział, że mu się to kojarzy z mafią, ale tak jak mówiłem, cokolwiek by nie, nie wymyślili, nawet jeżeli bylibyśmy jakimś zdegenerowanym bogaczem w Dubaju, czy też, nie wiem, pff, gralibyśmy kimś tam w Sierra Leone, to i tak to ta gra, którą stworzy Rockstar w takich realiach, będzie w dalszym ciągu wybitna. Może, może was zdenerwować moja ślepa wiara w to studio, ale spójrzmy na wyniki, jak ogromne liczby um, sprzedanych egzemplarzy um, były używane w mediach i jak wiele kontrowersji budzi ta gra, no bo wiadomo, zazwyczaj za popularnością idą kontrowersje. Każda gra, która zdobyła jakąś większą e, popularność, e, ma swoich wrogów, nie wiem, Minecraft, Simsy, cokolwiek. No i tak samo Grand Theft Auto, może nawet nie tak samo, a bardziej niż to. Znamy aferę z genitaliami, czy też jakimiś obrazami, rasizmem, co szczególnie nie podobało się różnym, różnym mediom. No i jako ostatni punkt zastanowimy się nad plotkami, które zostały wymienione, jeżeli chodzi o Grand Theft Auto pięć. Dowiedzieliśmy się jakiś czas temu, że możliwa jest gra policjantem, ktoś tam, ktoś tam wydłubał taką wiadomość, odczytał z gwiazd czy cokolwiek, ale jak wiadomo, nie spotkało się to z jakimś hura czy, czy coś w tym stylu, bowiem jest to zwyczajnie niemożliwe. Byłoby nawet sprzeczne z tym, co widzimy w tytule. Zresztą przez cały, przez całą grę graliśmy przecież tym złym, dlaczego teraz to miałoby się zmieniać? Znając politykę Rockstara, raczej nie mamy szans na coś takiego. Drugą plotką, jaką ja pamiętam, to była możliwość gry w Tokio, co moim zdaniem jest dosyć dobrym pomysłem, bo taki, taki znaczny przeskok do, w inny zupełnie świat, świat, który miał być przedstawiony w True Crime Wstaw tutaj jakieś azjatyckie miasto, którego nie pamiętam. Ale niestety przerwano chyba pracę nad tą produkcją, nieważne. Ale przede wszystkim rzuca się w oczy to, że mówi się o, bezpośrednio o Tokio, a przecież do tej pory w grach Rockstara nie używano prawdziwych nazw miast. Ostatnią plotką, jeżeli chodzi o um, świat gry, był powrót do Vice City. Tam to było nawet um, zakodowane gdzieś tam, czy to nie w... chyba w kompletnej edycji Grand Theft Auto cztery z dodatkami, ale pewny nie jestem, nie dam sobie obciąć, obciąć ręki. I ja też byłbym za tym, ponieważ y, ja raczej nie należę do graczy, którzy spędzili y, ogrom czasu przed, y, przed tą czwartą bodajże częścią, jeżeli chodzi o duże gry. Y, ja bardziej grałem w pierwszą część, drugą, tą jeszcze dru- <laughs> dwuwymiarową, trzecią, a później w San Andreas jakoś ominęło mnie, ominął mnie ten hype na Vice City, dlatego cieszyłoby mnie, gdybyśmy zawitali do niego ponownie. Mam nadzieję, że w części wasze poglądy, jeżeli chodzi o, o grę Grand Theft Auto, są podobne do moich i że czekacie na nią równie mocno co my. Nasza redakcja już teraz twierdzi, że cokolwiek by się nie działo, gdziekolwiek by nas nie przenieśli, nie rzucili tego naszego biednego bohatera, to Grand Theft Auto pięć będzie zdecydowanym faworytem na grę roku w, w roku, który wyjdzie. <laughs> Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, zapraszamy do dyskusji w komentarzach czy na naszej stronie internetowej w w w kropka giernizon kropka p l. Na razie.